Cześć, witam, nazywam się Paweł Sibilski i chciałbym zaprezentować kolejne auto nasze do sprzedania. To jest Peugeot dwieście sześć plus. Skąd się wziął ten plus? Po prostu Peugeot sobie wymyślił pod koniec produkcji zwykłej dwieście sześć, że będą dalej kontynuować ten model, dołożą plusa i zmienią wiele w nim rzeczy. Począwszy od y, lampy, niby kształt został ten sam, niemniej jednak zostały mm, zmodyfikowane, widać, że to jest konkretny facelifting, kompletnie inny tylny zderzak. E, Tak samo duże zmiany widać z przodu samochodu, ponieważ przód samochodu to już jest żywcem wzięty z dwieście siedem. Jest nowy zderzak, nowe lampy, także tutaj się dużo zmieniło. Dlaczego zdecydowałem się na prezentację tego samochodu? Ponieważ auto jest w genialnym stanie, jemu nic nie brakuje, jest kompletny brak korozji, bardzo ładnie zachowany jest stan lakieru, on się błyszczy, jest naprawdę, nie boję się użyć tego określenia, idealny. Mamy taką pierdółkę, gdzieś tu o coś ktoś zahaczył. To wszystko. Przejdziemy do środka, pokażę wam, jak auto wygląda w środku. Więc co? W środku jest kompletnie inna deska rozdzielcza, jest całkowicie zmieniona, więc jest to gruntowny dosyć facelifting. Eee, są też nowe siedzenia, całkowicie one inaczej wyglądają. Eee, sam samochód pochodzi z dwa tysiące dziesiątego roku. Jest to jeden dwa benzyna, przebieg to sto trzydzieści tysięcy. Udokumentowany książką serwisową. Wszystkie dokumenty do tego są. Mamy mały brief, duży brief. W ogóle cena zawiera wszystkie opłaty związane z rejestracją, czyli tak naprawdę klientowi zostaje wydział komunikacji. Jeżeli chcecie samochód naprawdę bardzo sprawny, w który nie trzeba wkładać ani grosza, zapraszam, Wierzbińska dziewięćdziesiąt dwa, jest to naprawdę jeden z fajniejszych samochodów w tej chwili w naszym regionie za, za te pieniądze. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.